Dziś specjalny odcinek Miejskiego Zera z Warszawy, gdzie zobaczymy manifestację. Zobaczycie wszystko to, czego nie zobaczycie w telewizji. Zapraszam serdecznie. Pierwszym punktem protestujących na manifestacji będzie przedstawicielstwo Komisji Unii Europejskiej. Właśnie się teraz tłum tam udaje. Następnie udamy się pod Sejm.
Solidarność! Solidarność!
Pierwszym punktem manifestującym jest budynek przedstawicielstwa Komisji Unii Europejskiej. Tutaj się manifestujący zatrzymają. W chwili obecnej jeszcze nie wiemy, jakie liczby są na proteście, ile tych osób jest. Jak tylko będziemy mieć informacje, przekażemy.
Ładu. To jest problem, który dotyczy wszystkich pracowników w Polsce, nie tylko rolników, i chcemy wreszcie, aby pani szefowa Komisji Europejskiej podeszła do tego w sposób odpowiedzialny, pozytywny, bo wiele pism, które wysyłaliśmy w sprawie chociażby programu E T S-u, nie został wysłuchany. Stąd taka ogólna petycja, bo nie bylibyśmy sobą przechodząc obok biura Komisji Europejskiej, nie przekazując tutaj odpowiedniej petycji. Mamy zamiar także zbierać podpisy pod referendum ogólnopolskim, bo, bo obywatele naszego kraju są naprawdę zbulwersowani tym, że Zielony Ład się wprowadza nie w dialogu. My nie chcemy, że my nie jesteśmy przeciwni. Nawet pytanie referendalne, które mówi, o, że nie jesteśmy przeciwni, przeciwni, że chcemy tylko na to więcej czasu, chcemy więcej zachęt, a nie przymusu.
Równie, równie dobrze też powiem odnośnie sytuacji w rolnictwie, tak? Bo tutaj rolnicy cały czas protestują przeciwko Zielonemu Ładowi, przeciwko tej całej transformacji, która jest i nie można pozwolić na to, żeby nie było hodowli, żeby nie było produkcji. I odnośnie tego ugorowania tego wszystkiego, co jest związane z Zielonym Ładem, to jesteśmy przeciwni. Jako Polska, jako polscy rolnicy mamy to, że jesteśmy bardziej ekologiczni od pozostali i niech się dostosują do Polski, a dopiero wtedy możemy iść na równych prawach z innymi krajami Unii Europejskiej.
Bardzo panom dziękuję. Chciałem powiedzieć, że niezwłocznie przekażę to do moich przełożonych, włączając to panią przewodniczącą. I chciałem tylko powiedzieć, że państwa głos był i jest słyszany w Brukseli. Przekażę.
Ja pan powiem, panie dyrektorze, tak.
Jeszcze będzie.
Słowo takie jak sprawiedliwa transformacja nie istnieje. Jestem członkiem Komitetu Wykonawczego Europejskiej Konfederacji Związków Zawodowych. Ostatnio spotkałem się z kolegami z Czech. Jesteśmy naprawdę tym zbulwersowani, że to jest tylko słowa. Nie ma czegoś takiego jak sprawiedliwa transformacja. A my te pytanie, to co mówiłem wcześniej, nie chcemy Zielonego Ładu w tak zwanym obecnym kształcie. Chcemy prawdziwego dialogu w tym temacie.
Solidarność Rolników należy do Komitetu Copa Cogeci. Pani Urszula wie, co to jest za organizacja, która zrzesza wszystkie organizacje rolnicze z Unii Europejskiej. I wszyscy są przeciwni założeniom tego Zielonego Ładu, co widać, prawda, na protestach, które są w Europie. Także tutaj proszę przekazać pani Ursuli von der Leyen, że jesteśmy przeciwni. Nie, nie godzimy się na tą całą transformację, którą nam yy, szykują.
Dziękuję, przekażę.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo, że pan nas przyjął. Idziemy dalej.
Solidarność! Solidarność!